Piłkarze Polonii Kępno nie zwalniają tempa. W niedzielne popołudnie pokonali w meczu Mistrzostwo Kaliskiej Okręgówki LKS Czarnylas 2-0. Spotkanie nie było porywającym widowiskiem. Biało-niebiescy mimo kłopotów kadrowych związanych z kontuzjami w pełni zasłużyli na zwycięstwo i to znacznie wyższe.
Ja myślę, że nie był zły mecz, można powiedzieć. No, tym, co żeśmy grali personalnie składem, to mi się wydaje, trzeba być zadowolonym. Jak i z trzech punktów, tak i z gry. Tutaj tym bardziej, że tu murawa pozwala na to, żeby grać dużo piłką i choć w pierwszej połowie nie do końca to wychodziło, tak myślę w drugiej już to, że chłopcy robili. No dużo, dużo grali na dwa kontakty, na jeden kontakt, a to o to chodziło, żeby się nie narażać jakieś kontuzje, bo naprawdę mamy szpital w drużynie. Tylko żeby po prostu tutaj jak uniknąć tych kontuzji, spokojnie wygrać mecz i byle tak dalej, nie?
Polonia rozpoczęła mecz z wielkim animuszem. Miejscowi cudem nie stracili więcej goli. Wynik meczu otworzył Piotr Cierlak w 9. minucie i wydawało się, że kolejne trafienia będą kwestią czasu. Jednak to miejscowi końcówkę pierwszej odsłony i początek drugiej zagrali nieco odważniej. Nie miało to jednak zupełnie przełożenia na stwarzanie sytuacji podbramkowych. W 73. minucie na placu gry pojawił się Michał Górecki, a gra Polonii nabrała polotu. To właśnie po podaniu tego zawodnika w 80. minucie Gracjan Gacmaga podwyższył na 2-0. Gdyby Kępnianie zagrali bardziej precyzyjnie, wynik byłby wyższy. Gospodarzy dwukrotnie ratował słupek.
Z Polonią Kępno nastawialiśmy się <laughs> może na lepszy wynik, no niestety wyszło jak wyszło. Jednak myślę, że zostawiliśmy dużo walki, a jednak widać, że drużyna z Kępna jest bardzo przygotowana. Myślę, że należy im się ten awans do czwartej ligi.
Biało-niebiescy zachowali w tabeli 6 punktów przewagi nad Nowymi Skalmierzycami, a co najważniejsze, udało się przed ważnym meczem ze Stalą Pleszew oszczędzić kontuzjowanych zawodników. Starcie ze Stalą w niedzielę o 14 na Stadionie Miejskim.